Ja już za moment oddam głos panu Stanisławowi Waligórze, wójtowi gminy Włoszakowice, który powita bardzo serdecznie wszystkie drużyny, które na dwudziesty pierwszy Międzynarodowy Turniej Piłkarski Oldboy przyjechały dzisiaj do Włoszakowic. Panie wójcie, bardzo proszę.
Witam wszystkich uczestników dwudziestego pierwszego Międzynarodowego Turnieju Piłkarskiego Puchar Wójta Gminy Włoszakowice. Bardzo serdecznie witam przybyły, przybyłe drużyny. Pierwsze, pierwszą drużynę powitam, która przyjechała z największej odległości, to jest drużyna z Czerwonej Wody. Ahoj! Jak się macie? Dobre rano albo dobre odpolednienie. Ja? Ahoj. Bardzo serdecznie witam drużynę Old Boy z Puszczykowa, drużynę Old Boy Elita Lubin. Witam drużynę Pogoń Śmigiel, drużynę P K S Racot i na końcu witam drużynę Sokół Włoszakowice. Życzę Wam udanego spotkania, udanego turnieju. Niech wygrają najlepsi. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, panie wójcie. Wobec powyższego przygotowujemy się do, myślę, pięknego, barwnego przemarszu. Orkiestra przygotowana, drużyny również w pełnej gotowości. Za moment wielka parada.
Ja w tej chwili, ja w tej chwili spokojnie.